Mortal Kombat znają już wszyscy studenci medycyny jako niezastąpiony atlas anatomiczny. Wyrywanie kręgosłupów i robienie skakanki z jelit przeciwnika trwa już od trzech części tego słynnego mordobicia. Ulepszoną, ostatnią częścią, możemy cieszyć oczy mając konsolę Sega Saturn, na której to właśnie wydano The Ultimate Mortal Kombat 3. Poza rutynowym wysysaniem szpiku kostnego i pluciem oczami, mamy teraz dostępne wszystkie tajne postaci poza Shao Kahnem i Motaro. Za to dołączono specjalną gratkę dla wychudzonych ślepców przed telewizorami. Specjalny wojownik Ermac, nieobecny dotąd w żadnej z części na wersjach komputerowych. Wygląda jak skorpion, tyle że ma szlafrok z wyprzedaży i inne ciosy. Niestety tego nie pokażemy, ale może tam za tymi, na marginesie zgrabnymi kobitkami, dostrzeżecie zirytowaną twarz Ermaka podczas zakładania przydługich rajstopek. Kto wie, może w finale ktoś ze stałego składu zgubi przynoszącego mu szczęście misiaczka. Wtedy talizman w kształcie muchomorka nie pomoże. A na scenę zamiast pechowca wejdzie w zastępstwie Super Ermac. Oprócz niego zaimprowizowano parę dodatkowych scenografii, jak huta imienia Baby Jagi, siłownia Ani z Zielonego Wzgórza i rzeźnia Calineczki. Ciosów jest tyle, że i Bruce Lee złapałby się za głowę, a magia przyćmiewa tu nawet pana Henryczka z Godzilla Cirkusu, który w apogeum swoich sił twórczych potrafił wyczarować królika tak, że prawie nikt nie widział, jak go przeciska nogawką przez szyję, zakręca przy łopatce i prawym biodrem wypycha do cylindra. I żeby nie ten pechowy incydent z nożem, który miał chować automatycznie ostrze, Copperfield byłby na żebrach. Ale co tam. Grajmy w Mortal Kombat i zapomnijmy o starych, zmurszałych gwiazdach. Pamiętajcie, kiedy brak torebek papierowych, można zawsze wyłączyć funkcję krwiolejstwa, ale tak robią tylko mięczaki w sklejonych plastrem okularkach. Ultimate Mortal Kombat został wydany wyłącznie na konsolę Sega Saturn, tak więc dla kulturystów gry jest to pewnego rodzaju ewenement, którego nie będą mieli okazji docenić zagorzali pecetowcy, chyba że sobie taką konsolę kupią.
Well done. Sheeva. Well done.
A teraz krótka opowieść o tym, jak przerabiać to, co z pozoru wydaje się dobre.
Well done. Sheeva wins.